Cześć kochani, witajcie na kanale Baw się ze mną zabawki dla dzieci. Witajcie w naszym nowym filmie. Pewnie rozpoznajecie ten duży pojemnik, a właściwie wannę. Ostatnio robiliśmy w nim y, pewien test. Jeżeli tego filmu nie widzieliście, to zapraszamy Was do nadrobienia tej zaległości. I skoro już tutaj ten pojemnik mamy, to sobie pomyślałam, że zrobimy z nim kolejny film. Szkoda będzie wylewać już tej niebieskiej wody, także wykorzystamy ją dzisiaj ponownie. I tak tylko Wam podpowiem, że ostatnio właśnie z tą granatową wodą robiliśmy test chyba, mm, chyba zestawu z motorówką, z jakąś łódką. I dzisiaj tutaj mamy specjalnego gościa. Jest to Draculaura. I dzisiaj przygotujemy kąpiel dla kilku lalek. Zaraz je właśnie tutaj zaprosimy i zobaczymy, co na to powiedzą. Zobaczymy, kto jeszcze przyjdzie. Drugą bohaterką będzie Elsa. Już dawno się tutaj u Was nie kąpałam, a bardzo kocham Tinti i glibbi. A, super, a propos glibbi, to tutaj mamy jeszcze jeden produkt. Pewnie już go dobrze znacie. Myślę, że trochę go tutaj dosypiemy. Zaraz zobaczymy, zaraz się zdecydujemy. Na razie mamy dwie uczestniczki, ale mamy ich jeszcze więcej. Kto będzie następny? Zgadnijcie. Wiadomo, że jak jest Elsa, to zawsze musi być też Anna. Cześć, przyszłam na kąpiel. Tak, dobrze wiemy. Siostry zawsze są nierozłączne. Wszędzie chodzą razem, także tutaj też nie mogło zabraknąć Anny, czyli mamy już Draculaurę, Elsę i Annę. Hmm, czy będzie ktoś tutaj jeszcze? Tak, zaprosiłyśmy jeszcze kilka osób. Chodź, Violetta. Violetta też tu przyjdzie? Jasne, już jestem. Do wanny. Dobra, czyli mamy cztery dziewczyny. Czy, czy kogoś jeszcze zaprosiłyście? Nie, tylko my cztery. No dobra. To teraz zaraz tutaj wszystko będzie gotowe. Usiądźcie sobie i chwilę poczekajcie, a ja sprawię, że ta kąpiel będzie dla Was y, perfekcyjna. Czyli mamy cztery chętne, cierpliwie sobie tutaj czekają, ale my jeszcze nie pozwolimy im tutaj wejść, bo jeszcze nasza kąpiel nie jest gotowa. Mam tutaj torebeczkę z tym produktem z firmy glibbi. Mm, zaraz jeszcze chyba dodamy koloru, zaraz zobaczycie. Na razie mamy tylko taką granatową wodę, a zaraz będzie ona taka glutkowato-galaretkowata, po prostu zmieni konsystencję. Bo właśnie ten proszek z firmy glibbi zmienia wodę w taką właśnie galaretkowatą substancję. Chyba tylko jeszcze mamy go za mało.
Jakiś czas już minął i teraz czas się rozebrać, no i iść do wanny. Draculaura mówi, że ma na sobie przezroczyste bikini. Aha, <laughs> wygląda to dosyć yy, dziwnie, bo ja nie widzę żadnego bikini. Czy po prostu się nie ubrałaś, Draculauro? Ach, nie znacie się, to jest taka moda. No dobra, nie będziemy się wtrącać. A Elsa ma na sobie taki właśnie strój. Wszyscy już go dobrze znamy, ponieważ Elsa brała mnóstwo razy udział w naszych testach. I zobaczcie, że Elsa jest pokryta tym proszkiem glibbi. Elsa, czy ty już byłaś w środku? Przecież jeszcze nie otworzyliśmy dla was tej wanny. Coś tutaj mi nie pasuje. A to jest Anna. Też jest już gotowa. Zaraz tylko chwilę musisz poczekać i zaraz cię wpuścimy. A tutaj Violetta ma jakiś problem, zobaczcie. O co chodzi, Violetto? Yy, zapomniałam górnej części mojego bikini. Spokojnie, nie martw się, zaraz coś dla ciebie znajdziemy. Chodź, Violetto, pokaż się, jak wyglądasz. Tada! Zobaczcie, zrobiliśmy Violetcie e, górę od stroju z inteligentnej plasteliny. I w środku jeszcze jej przykleiliśmy, na środku przykleiliśmy jeszcze takiego kwiatka. Według mnie wygląda to bardzo ładnie. I teraz zobaczymy, czy już można pływać. Zobaczcie, na dole mamy właśnie taką warstwę glutkowo-galaretkową, a u góry po prostu taką granatową, ciemno-niebieską wodę. Myślę, że już jest kąpiel gotowa. Możemy nasz basen czy wannę otwierać. Zobaczcie, że tutaj pływają właśnie takie małe, glutkowate, małe galaretkowate elementy. Kawałeczki takiej galaretki. Myślę, że ten, ta kąpiel wyszła całkiem fajnie. Myślę, że jest już gotowa. To kto pierwszy? Ja! Tak, wiedziałam, że tak będzie. Pierwsza idzie Elsa. Zapraszamy. Uuu, ale zimna ta woda, ale fajna. Uwielbiam produkty glibbi i Tinti. Chodźcie, jest fajnie. No dobra. Kto następny? Ja!
Dobra, raz, dwa. Uwaga, ostrożnie. Obyś nam tutaj nie ochlapała całego studia. Dobra. Tylko ostrożnie, żebyś sobie nic nie zrobiła. Tutaj musimy zobaczyć, czy widać dno. Dobra. I chyba możesz już wskakiwać. Dobra. Będę uważała. Uuu. Dobra, udało się. Annie nic się nie stało. Uuu, jeszcze raz. Dobra, poczekaj, tylko jeszcze wpuścimy kolejne dziewczyny. Tutaj się musisz przytrzymać, żeby się nie utopić. Dobra. I czas na kolejną dziewczynę. Teraz czas na Violettę. Violetta ma już strój, także się cieszy. Uuu, ale fajnie. Podoba ci się? Tak, świetnie, tylko czuję między stopami jakieś, jakąś galaretkę. Dobra, i teraz jeszcze Draculaura, która ma na sobie niewidzialne bikini. Wcale się nie wstydzi. Dobra. Uuu, dobra. Wszystkie dziewczyny są już w środku. I teraz mogą się zrelaksować. O, zobaczcie, Draculaura trzyma się na powierzchni. Nie zatapia się. Taka jest zdolna. Teraz możemy dziewczyny trochę e, obrzucić tym glutkiem. Trochę dla Draculaury, trochę dla Elsy, trochę dla Anny. No i oczywiście trochę dla Violetty. O nie! Ja tego nie lubię! No dobra, to nie. <laughs> A Anna chciała jeszcze raz wskoczyć. Raz, dwa, trzy. Zobaczcie, jaka jest zdolna. Widzę, że dziewczyny bardzo dobrze się bawią. Mam nadzieję, że wy też dobrze się bawiliście. Jeżeli tak, to napiszcie nam o tym w komentarzach. Napiszcie też, czy chcecie zobaczyć jeszcze więcej filmów z produktami do kąpieli, ponieważ mieliśmy od nich sporą przerwę. Także czekamy na wasze komentarze, czy chcecie takich filmów więcej. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.